Apokalipsa dzień po dniu. Nowa pandemia. I poszedł pierwszy i wylał swą czaszę na ziemię. A wrzód złośliwy, bolesny wystąpił na ludziach, co mają znamię bestii i na tych, co wielbią jej obraz. Apokalipsa, rozdział 16, wiersz 2. Pierwsza plaga powoduje stan podobny do ospy, w którym ciało pokrywają rany z ropiejącą wydzieliną. Spada ona tylko na pewną grupę ludzi, na tych, którzy przyjęli znamię bestii i którzy czczą jej wizerunek. W tym czasie będzie to niestety większość ludności świata. Od początku plag ostatecznych jest jasne, że jest to sąd wylany na tych, którzy podążają za bestią. To, komu oddawali cześć, nie może ich ochronić ani wybawić od tych cierpień. Pierwsza plaga przypomina szóstą plagę wrzodów w Egipcie. Wyjścia 9, 8-10. Pismo Święte podaje, czarownicy nie mogli stanąć przed Mojżeszem z powodu wrzodów, bo czarownicy mieli wrzody, tak jak i inni Egipcjanie. Wyjścia 9, 11. Wszystkie egipskie sztuki okultystyczne nie były w stanie przeciwstawić się mocy Boga. Podobnie fałszywy prorok nie będzie w stanie wyleczyć tego złośliwego i bolesnego wrzodu żadnymi demonicznymi cudami. Chociaż istnieją wyjątki od tej reguły, Hiob 1:2, choroby można łączyć z przekroczeniem w taki czy inny sposób prawa Bożego. W Księdze Wyjścia 15:26 czytamy: Jeśli wiernie będziesz słuchał głosu Pana, Twego Boga, i wykonywał to, co jest słuszne w Jego oczach, jeśli będziesz dawał posłuch Jego przykazaniom i strzegł wszystkich Jego praw, to nie ukażę cię żadną z tych plag, jakie zesłałem na Egipt, bo ja, Pan, chcę być Twym lekarzem. Wyraźnym warunkiem doskonałego zdrowia jest równie doskonałe posłuszeństwo prawom Bożym. Wiemy już, że ci, którzy noszą znamię bestii, rzeczywiście będą nieposłuszni prawu Bożemu, co najbardziej publicznie ilustruje fakt, że święcą fałszywy dzień odpoczynku, czyli niedzielę, a nie szabat. Druga grupa, a więc ci, którzy przyjęli pieczęć Boga, którzy strzegą przykazań Boga, Apokalipsa 14:12, trzyma się obietnicy, bo On wybawi cię od zgubnej zarazy, Psalm 91:3. Biblia oświadcza nawet, albowiem Pan jest twoją ucieczką, za obrońcę wziąłeś sobie Najwyższego. Niedola nie przystąpi do ciebie, a plaga się nie przybliży do twego namiotu. Psalm 91, 9 i 10. Przyłącz się do krótkiej modlitwy. Ojcze w niebie, dziękuję Ci za błogosławieństwo i ochronę, którą zapewnia mi nauczanie i przestrzeganie Twojego prawa. Do dalszego studiowania. Psalm 38, wiersz 3.
Księga Przysłów, rozdział 4, wiersze od 20 do 22. Ewangelia Jana, rozdział 9, wiersz 3.